Witam serdecznie na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Szanowni Państwo, dzisiaj znowu zajmiemy się jednym z pytań zadawanych nam przez osoby wspomagające obywateli Ukrainy, którzy znaleźli się na terenie naszego kraju w związku z wojną, z konfliktem zbrojnym z Rosją. Pytanie dotyczy, zadaje je pani prowadząca grupę społeczną, do której zgłosił się pan, który przyjął do siebie 16-letniego chłopca. Chciałby udzielić mu jakiejś pomocy, załatwić mu jakąś pomoc pieniężną. Ja rozumiem, że chodzi tu pewnie o różne dostępne świadczenia społeczne, które przysługują mieszkańcom Ukrainy. Uzyskał odpowiedź, że nie jest to możliwe ze względu na fakt, że nie jest opiekunem prawnym. No i tu pani pyta, co można w takiej sytuacji zrobić, co można poradzić takiej osobie. Proszę Państwa, w związku z taką sytuacją, w związku z szeregiem sytuacji dotyczących problemów uchodźców z Ukrainy, została uchwalona ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym. I ta ustawa wprowadziła między innymi instytucję opiekuna tymczasowego. W artykule 25 została ona uregulowana i dotyczy właśnie takich sytuacji, o których pyta pani Zuzanna. Chodzi o osobę, która będzie reprezentowała i sprawowała opiekę nad małoletnim obywatelem Ukrainy, małoletnim, czyli takim, który nie ukończył 18 roku życia i który przebywa w Polsce bez opieki osób dorosłych odpowiedzialnych za niego zgodnie z polskim prawem, czyli zwykle są to rodzice czy jacyś inni opiekunowie ustawowi czy przedstawiciele ustawowi, no, na zasadach określonych w regulacjach polskich, czasami w kontekście międzynarodowym, relacji międzynarodowych z danym państwem. Taki opiekun jest upoważniony do reprezentowania małoletniego, do sprawowania pieczy nad jego osobą i majątkiem, do, co ważne, ubiegania się o wszelkie świadczenia społeczne, o szczegółach tego powiem później. We wszelkich ważniejszych sprawach powinien uzyskiwać zgodę sądu, we wszelkich ważniejszych sprawach, które dotyczą małoletniego, na przykład wyboru szkoły, ustalenie miejsca pobytu dla dziecka, umieszczenia go w rodzinie zastępczych, jakichś istotnych przesunięć majątkowych, uzyskania zgody na poddanie się zabiegowi lekarskiemu przez to dziecko, wyjazdu dziecka za granicę. To są podobne regulacje jak te, które dotyczą opiekuna osoby ubezwłasnowolnionej. Sąd może inaczej niż w ustawie orzec o zakresie praw i obowiązków takiego opiekuna. W praktyce oznacza to, no, że mogą one być nieco ograniczone albo że w szerszym niż wynika to z ustawy, zakresie ten opiekun będzie zobowiązany uzyskiwać zgodę sądu na różne kwestie związane z opieką. Opiekuna tymczasowego ustanawia sąd opiekuńczy właściwy ze względu na miejsce pobytu małoletniego. Sąd kieruje się oczywiście przede wszystkim dobrem dziecka. Opiekun tymczasowy zasadniczo, no i jakby tak w pierwszej kolejności powinien być ustanowiony przede wszystkim spośród krewnych, powinowatych lub innych osób dających rękojmię należytego wykonywania obowiązków opiekuna dziecka. Postępowanie wszczyna się z urzędu lub na wniosek. No i uprawnionymi do złożenia wniosku w sprawie ustanowienia tymczasowego opiekuna są m.in. Straż Graniczna, wójt, burmistrz, prezydent miasta, prokurator, policja, kierownicy jednostek organizacyjnych pomocy społecznej, ale też osoba sprawująca faktyczną opiekę nad małoletnim, czy osoba, która opiekuje się małoletnim po wjeździe przez niego do Polski i sprawuje nad nim opiekę w dniu złożenia wniosku, a więc to jest ta sytuacja, o której mówimy w dzisiaj omawianej sprawie. W takim wniosku o wszczęcie postępowania dotyczącego ustanowienia opiekuna tymczasowego zawiera się wszelkie informacje osobowe, dane wnioskodawcy, dane małoletniego, imiona, nazwiska rodziców, nazwiska rodowe matki albo bądź informacje, że te dane nie są znane, płeć, datę, miejsce urodzenia małoletniego, rodzaj i serię dokumentu, jeżeli posiada. No wszelkie takie informacje, to wszystko jest szczegółowo określone w artykule 25 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. W takim wniosku można zawrzeć również imię i nazwisko kandydata na opiekuna tymczasowego albo informację o braku takiego kandydata, no i imię i nazwisko osoby sprawującej faktyczną pieczę nad małoletnim, jeżeli małoletni nie znajduje się pod pieczą kandydata na opiekuna tymczasowego, czyli gdyby pan, który się do państwa zgłosił, chciał ustanowić kogoś innego opiekunem tymczasowym małoletniego, no to musi też podać własne dane jako osoby, pod której opieką znajduje się małoletni. Wniosek rozpoznawany jest przez sąd opiekuńczy. Sąd zasadniczo rozpoznaje go na rozprawie, na której przesłuchuje kandydata na opiekuna, osobę sprawującą faktyczną opiekę nad małoletnim, no i wysłuchuje małoletniego, jeżeli oczywiście jest to możliwe ze względu na jego rozwój umysłowy, stan zdrowia, stopień dojrzałości, no i w miarę możliwości uwzględnia jego rozsądne życzenie. W szczególnie uzasadnionych przypadkach, ale według mojej wiedzy w praktyce jest to najczęstsza sytuacja, jeżeli kandydat na opiekuna sprawuje faktyczną pieczę nad małoletnim, a okoliczności sprawy nie budzą wątpliwości co do prawidłowego wykonywania tej pieczy i dobro małoletniego małoletniego się temu nie sprzeciwia. Sąd może ograniczyć postępowanie dowodowe wyłącznie do dowodów z dokumentów i rozpoznać sprawę na posiedzeniu niejawnym. W praktyce jest to najczęstsza sytuacja, no bo zwykle te wnioski nie budzą wątpliwości. Najczęściej wnioskują osoby, które są jakoś powiązane rodzinnie, to jest dalsza rodzina, jakaś ciocia, krewna, dziadkowie, no czy osoby jakoś inaczej związane z tym małoletnim. Więc w praktyce najczęściej to żądanie jest rozpoznawane w trybie nieprocesowym na podstawie analizy dokumentów. Tutaj może być jednak inaczej, no bo tak jak Państwo wskazujecie, no osoby te nie są, tak jak rozumiem, ze sobą jakoś spokrewnione. No, sąd może chcieć uzyskać bezpośrednie informacje i ustalić rodzaj tej relacji. Sąd rozpozna sprawę bezzwłocznie, nie później niż w terminie 3 dni od dnia wniosku. Także to jest tryb, można powiedzieć, ekspresowy. Proszę też pamiętać o tym, że opiekun tymczasowy powinien być wybrany właśnie przede wszystkim spośród krewnych. Dla rodzeństwa w miarę możliwości sąd ustanowi tego samego opiekuna. Weźmie pod uwagę wszystkie okoliczności związane z dobrem dziecka. No, niekoniecznie opiekunem musi być ustanowiona ta osoba, która wnioskuje. Mogą zachodzić różne okoliczności, w których sąd, kierując się dobrem dziecka, uzna, że jednak z pewnych względów ta osoba wnioskująca, czy ta osoba wskazana jako kandydat na opiekuna nie jest najwłaściwszą. Nie mówię, że jest to częste, niekoniecznie w tym przypadku tak ma być, nie mam podstaw, żeby sądzić, że będzie inaczej. No ale proszę też wziąć pod uwagę to, że kierując się dobrem dziecka, sąd może kogoś innego wyznaczyć, jakąś osobę na przykład wskazaną przez organ pomocy społecznej do pełnienia roli takiego opiekuna tymczasowego. To co ważne, w postępowaniu nie pobiera się żadnych opłat i postanowienie o ustanowieniu opiekuna jest wykonalne od razu, czyli w chwili ogłoszenia postanowienia przez sąd ta osoba może już opiekę sprawować. No a to co ważne w kontekście tego, co Państwo pytacie, właśnie takiemu opiekunowi tymczasowemu przysługuje większość świadczeń dostępnych dla osób, które uciekając z Ukrainy przybyły na terytorium Polski. I to właśnie ten opiekun tymczasowy na takich samych zasadach jak rodzic może ubiegać się o przysługujące niepełnoletnim dzieciom świadczenia, takie jak chociażby świadczenie 500+, jak tak zwane świadczenie Dobry Start, czyli ono tak popularnie było nazywane wyprawką, to 300 zł jednorazowe świadczenie na wyposażenie w związku z rozpoczęciem roku szkolnego. Dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt w żłobku, klubu dziecięcym lub u dziecięcego opiekuna, to jest taka specjalna specjalne świadczenie wprowadzono ustawą o rodzinnym kapitale opiekuńczym w wysokości maksymalnie 400 zł miesięcznie i te wszystkie świadczenia mogą być pobierane na wniosek przez właśnie opiekuna tymczasowego. Procedura składania takiego wniosku jest, na naszej stronie jest wiele materiałów, w których szczegółowo to opisujemy. Generalnie najczęściej organem odpowiedzialnym za udzielanie tych świadczeń jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Wnioski składa się zwykle elektronicznie. Najczęściej, najprostszą metodą jest za pośrednictwem bankowości elektronicznej. I to, co mogę jeszcze na koniec powiedzieć, co może być w jakiś sposób istotne, ustawa na ten moment nie reguluje, nie ma też przepisów posiłkowych, do których można by się odnieść, w jaki sposób następuje ustanie tej opieki. Jest tylko odwołanie do kodeksu postępowania cywilnego, ale to są przepisy proceduralne, no więc można mieć pewne wątpliwości co do tego, czy ta opieka tymczasowa musi być uchylona odpowiednim postanowieniem sądu, tak jak na przykład w przypadku zwolnienia z opieki nad osobą ubezwłasnowolnioną, czy może inaczej, ja byłbym tu zdecydowanie zwolennikiem takiego podejścia, wygasa ona z wygaśnięciem przyczyn, dla których została ustanowiona, czyli albo osiągnięcia pełnoletności przez osobę objętą tą opieką, albo pojawienia się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej osób odpowiedzialnych zgodnie z prawem RP za opiekę nad tym dzieckiem, czyli rodziców, opiekunów. No jak mówię, ja bym zdecydowanie przychylał się do tej drugiej koncepcji, ale praktyki nie mamy, więc no nie można jeszcze stuprocentowo przesądzać, jak to będzie wyglądało. Być może będzie tu niezbędna jakaś interwencja ustawodawcy. No, sprawa jest i cała sytuacja i regulacje są bardzo, bardzo świeże, tworzone w wyjątkowych okolicznościach, więc na pewno będą one podlegały jeszcze różnym udoskonaleniom i nowelizacjom. Będziemy to dla Państwa śledzić i informować o wszelkich zmianach. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.